Hej, cześć, cześć, jestem Kosmeks. W takiej dzisiaj jesteśmy wieczornej porze, gdyż ponieważ dzisiaj będziemy sobie kury zamykać. Dawno nie było takiego odcinku. Odcinku, nie wiem. Jak będziemy zamykać sobie kurki. A, widzę, że już Feniks zwiał mi tam z tyłu. Tam od tych. Jeszcze jakieś koguty. A, drugi kogut uciekł. Co tu jeszcze zwiał? Feniks widzę, że zwiał z tyłu. Tu kogutek ten zwiał. Ten liliputek zwiał. Coś tu jeszcze? A wezmę, złapię w klatkę najwyżej. Coś przyszedł. Nie. Złapię je w klatkę i je wyniosę tam do tyłu. Czekaj. O tak. I nagonię sobie je tam z tyłu. Karzełek. Dobra, jeszcze Feniksa. Z nim może być trochę trudniej. O, wiedziałem. Jeszcze mnie podrapał dziadyga. Nie, na dwór! No i lipa. Idź na dwór, idź na dwór, no idź, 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 idź. Ach ty. Teraz to będzie przewalone go złapać. Coś mu jest temu maniuczkowi mojemu. Dobra, mam go. Coś maniuczkowi jest, bo i nie chce siedzieć na grzędzie. Ła, co ty żeś sobie w nogę. Nogę zahaczył o ten. Dobra, idę. O, ck. I jesteśmy tu. Tu najpierw pójdziemy. Indysiowi coś widzę, że jest. O, on pewnie zdechnie. Coś mu widzę, że jest. Tu jeszcze perliki siedzą. Przygaszę światło.
Jest, siedzi. Teraz jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dobra. Siedzą. Indusiowi, gdy jutro jeszcze przeżyje, to mu leki podam. Dobra, zamknięte. Teraz tych. Ciekawe, czy wszystkie kury powłaziły. Widzę, że powłaziły. Dobra, właź tu. Właź. I chodź i ty. Właź tu. O, kury powłaziły. To zamykamy. Górny zawias mi się zepsuł. No i dobra. Tu nic nie ma. To lecimy dalej. O, koteł. Tuż jak jestem tutaj, to gołębie przymknę. Tu kicaje. Tam jakaś kura chodzi. Psst. Idź, kujciak, idź. Już żeś się zaplątał. Dobra, weźmiemy. Zamykamy. Bociek młody siedzi.
Sorry za taką słabą jakość, ale to jednak jest to już ciemno. O, tu są gąski. O, i wam pokażę te pocztowe. Tu nie. O, czubutkę siedzi. I tak. Tu pierwsza jest pocztowa, a tu druga. Tam kotki. No. O, i tu są te dwa pocztowe. Jajek widzę, że... A nie, są dwa jajeczka. To zabierzemy. Tu jajek nie widzę. Nie. No i tak samo, ała. No i dobra. To było na tyle w tym filmie. Obory tam jeszcze nie zamykam, bo jeszcze tam będę dawał kurom, więc nie ma co zamykać tam jeszcze. No i dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć. O, możecie jeszcze napisać tym, kto jeszcze wytrwał do tej pory, czy wam się podobało takie wieczorne zamykania. Jak tak, to może będę częściej nagrywał. No, to na razie.